Cześć, z tej strony Adrian z czytelni komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie o komiksie Marvel Knights Spider-Man. To jest tom pierwszy i to jest wydanie polskie od Egmontu, nawiasem mówiąc bardzo fajne wydanie. Seria Marvel Knights Spider-Man, ja tam powiem kilka słów, to jest seria, która się ukazywała bodajże dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć, ja pamiętam, bo to było wtedy, kiedy kończyłem studia mniej więcej. I tam było jakieś zamieszanie, bo to było na początku Marvel Knights Spider-Man, później z tego się zrobił The Sensational Spider-Man, także to chyba dobiło do czterdziestu trzech czy czterdziestu czterech numerów, a tutaj mamy pierwsze osiemnaście numerów. O ile wiem, Egmont chyba wydał też tom drugi tego Marvel Knights Spider-Man pod tym szyldem, a nie pod Sensational Spider-Man, no bo to by wprowadzało tylko zamieszanie, ale go jeszcze nie czytałem, więc opowiem wam o tym. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten komiks, to uczucia mam w stosunku do niego, powiedziałbym, mieszane, bo jak go pierwszy raz czytałem, a dokładnie mówiąc taki trade, który sobie kupiłem, cienki, no to wydawało mi się to wszystko bardzo fajne. Tutaj większość scenariusza pisze Mark Millar, którego znamy z różnych komiksów, między innymi z Ultimates i no, z szeregu innych takich prób nietozinkowego, z innej perspektywy spojrzenia na superbohaterów Marvela i nie tylko, także na, na superbohaterów w ogóle w tym gatunku. No i oprócz tego mamy znanego mi przede wszystkim z Czarnej Pantery Reginalda Hudlina. Tylko on tutaj pisze mniej, on pisze taką ostatnią historię, nawet ciekawą. I teraz tak, jaka tu jest w ogóle koncepcja? Tutaj mam wrażenie, koncepcja jest taka, żeby pokazać takiego Spidermana down to earth, czyli jakby dla mnie to jest przede wszystkim to, że miał on tu być wprawdzie bardziej wiarygodny, natomiast w gruncie rzeczy chodzi o to, że on bardzo dużo krwawi w starciach z różnymi superbotrami i oni są wszyscy tacy bardziej realistyczni, czyli to jest taka trochę, ale trochę taka koncepcja jak w Ultimates, czyli, czyli że staramy się to urealnić tak, że ktoś taki rzeczywiście mógłby się wydarzyć w naszym życiu i to rzeczywiście jest takie brutalne. To jest też taka intryga związana z porwaniem członka rodziny Petera, jest pokazana desperacja i tak dalej, i tak dalej, ale ten scenariusz w tym przypadku Millara, on nie jest w ogóle dla mnie taki groundbreaking. To znaczy, ja powiem tak, nie zrozumcie mnie źle, jest to absolutnie czytelne, tak to, jak to mówią teraz coraz częściej, zwłaszcza moi studenci, że jest to czytelne. Czyli jest to czytelne, a więc można to sobie czytać jakby i nawet się dobrze bawić, bo jak widzicie, dużo się tutaj dzieje. No niemniej jednak nie porwało mnie to za drugim razem. To znaczy powiem szczerze, że to wszystko gra.
Wszystko jest na miejscu i nie będę utyskiwał na to, że Millar buduje coś źle. Nie, tutaj się rozkręca fajna intryga. Mamy też te postacie, które są z krwi i kości. On je rzeczywiście urealnił. One mają swoje dylematy. Później też uważam, jest zupełnie fajny pomysł na Venoma. I też to, że ten Spider-Man co chwilę ląduje w szpitalu i tam zdrowo dostaje po gębie, no, no pokazuje go w takim świetle, którego ktoś no, nie pokazywał do tej pory, mam wrażenie. Tylko pytanie, czy no, taka eskalacja przemocy, jeżeli ona tak w gruncie rzeczy nie pełni aż takiej kluczowej roli, roli w fabułę, w fabule, a raczej ma pokazać to, co się z tym głównym bohaterem rzeczywiście może zdarzyć, jak ktoś go ugryzie, nie? Albo uderzy go czymś ciężkim, a on leży w szpitalu, czy to rzeczywiście jest kluczowe. Ale uważam, że nie, nie. Jest to poukładane, jest to skonstruowane wszystko poprawnie i fajnie. Ale jak dla mnie, no brakuje mi czegoś takiego, co jest w tych komiksach Millara, że te relacje są takie mimo wszystko ciekawe, kontrowersyjne, że on coś tutaj zmienia, że wprowadza się jakieś za- zamieszanie, że jest jakaś dwuznaczność, jak była w Ultimatesach, jeżeli chodzi o związek Nicka Fury'ego z byłą żoną Hulka, nie? Czy tam te inne rzeczy. Tutaj tego nie ma, to znaczy jest trochę takich nowatorskich pomysłów, nie? Jest pokazany ten człowiek pająk, co on miałby zrobić niby, gdyby ktoś rzeczywiście go uprowadził, uprowadził członka jego rodziny, no bo on nie jest Batmanem, on nie umie się w tej sytuacji znaleźć, a w gruncie rzeczy okazuje się szybko, że jesteś bezradny, ponieważ masz mnóstwo kolegów superbohaterów, no ale przecież oni się nie będą zajmować tym, że ktoś ci kogoś porwał, nie? No bo tu jest zaraz jakaś inwazja albo coś innego się dzieje. Mamy fajne postaci w drugim planie, bo mamy fajnego Shockera, mamy, mm, mamy też Elektro, który nie wygląda jak dureń, moim zdaniem, i super Venoma. To znaczy najfajniejszy tutaj jest Venom. Czarna Kotka też jest dobrze pisana. Jeżeli chodzi teraz o tę stronę wizualną, Terry Dodson, bo on to, to rysuje, znaczy ja mam z nim problem taki, że twarze u niego wyglądają jakoś tak dziwnie. To znaczy to jest człowiek, który stara się przykładać do tych ilustracji. I on stara się to wszystko robić dokładnie, żeby to było dopracowane, ale jak patrzę na przykład na to, jak on rysuje architekturę, jakieś pojazdy, broń i temu podobne, to wszystko wygląda fajnie. Tutaj chyba koloruje jego żona, więc wiadomo, w małżeństwie takie rzeczy powinny grać i to gra. Nie? I to jest okej, bo to gra. Natomiast mam problem z fizjonomią. On rysuje przede wszystkim te postaci w taki sposób, że trochę zrywa z nimi taką asocjację. Oczywiście ja wiem, że ja na to nakładam moje spojrzenie przez lata czytania Człowieka Pająka w czasach Semika i to, że jestem fanem tego, co zrobił przede wszystkim McFarlane, ale dla mnie, no nawet zobaczcie tutaj tego, tego, tego Petera, on wygląda jakoś tak w ogóle inaczej, a przy tym, przepraszam, nie wiem, czy to jest jakiś fetysz, według mnie rysuje bardzo dziwne nosy. Też jak spojrzycie w prawym górnym rogu na Gwen Stacy, ona wygląda jak jakiś po prostu elf. Często te postacie w tych kadrach mają za długie uszy, za grube jakieś takie nosy i wyglądają po prostu zupełnie inaczej. Wiadomo, że może to jest jakieś czepialstwo, bo gdybym być może to przeczytał i to byłby mój pierwszy Człowiek Pająk, to bym do tego podszedł mimo wszystko jakoś tak Życzliwiej. Ja nie mówię, że nie życzliwie. Naturalnie, jak powiedziałem, jak rysuję jakieś sceny takie na cmentarzu, powiedzmy, czy jak są jakieś sceny takie w, w jakimś mroku, gdzieś w jakichś takich zakładach różnego rodzaju, czy tam właśnie to, co się, to, co się wydarzyło przy wieży Eiffla, pod słynnym mostem, to wszystko wygląda przekonująco. I też mam, uważam, bardzo fajne pomysły na kostiumy, to znaczy na to, jak update'ować te kostiumy, tak żeby one wyglądały mimo wszystko nie tak śmiesznie, jak czasami wyglądają, jak się na to patrzy. Czytając te wszystkie komiksy, to no, jakąś taką rezerwę, tak jak powiedziałem, mam do tego, jak te postaci są rysowane. Jeżeli chodzi o to, jak to się dzieje, to się dzieje mniej więcej w tym samym czasie, kiedy pisał Straczynski, mniej więcej wtedy, kiedy on pisał taką historię z Gwen Stacy, z tym, co się z nią naprawdę stało, to pamiętam, bo to budziło duże kontrowersje. Stąd się też ten Green Goblin tutaj pojawił. I finał jest bardzo fajny, bo rzeczywiście pojedynek ten finałowy mm, głównego bohatera z udziałem jego małżonki, z głównym oprawcą robi wrażenie. Jest to dynamicznie zrobione, ale tak jak powiedziałem, to nie jest moja Mary Jane, bo ona tak nie wygląda. Ale może to być też, tak jak powiedziałem, tak, że ja mam za dużo w głowie Larsena czy McFarlane'a, choć uczciwie biorąc, nie jestem fanem absolutnie rajdu Nicka Spencera w Spider-Manie, ale główny rysownik rysował to tak, że te asocjacje z tymi postaciami, z tym, jak oni wcześniej wyglądali, czułem. No tutaj z kolei ten Peter to wygląda jak jakiś menel dla mnie, to już zupełnie to było takie bez sensu. Dalej mam opowieść Człowiek z Sinej Dali. Ona jest już w innej konwencji, ją pisze Reginald Hudlin. To jest ciekawe, tutaj w tym momencie Peter jest w Avengersach, mieszka z nimi w wieżowcu. I teraz tak, jeżeli chodzi o tę opowieść, to w tej opowieści najfajniejsze jest zakończenie, bo po prostu nie przewidziałem w ogóle, że o to może chodzić, bo o co chodzi w tej opowieści, nie spoilerując, pojawia nam się ktoś, kto swoimi mocami i swoimi zdolnościami reporterskimi, albo też jak go widzicie na tym kadrze tutaj, jak człowiek pająk zmienia strój, on nam przypomina superbohatera z innej stajni i od innego wydawcy, nie? I to jest zrobione w taki sprytny sposób, nie? Co by było, jakby ta postać właśnie z innego wydawnictwa i z innego świata zjawiła się w świecie Marvela. Potężna postać, która może dużo, dużo więcej, aniżeli inni superbohaterowie w Marvelu, nie? To jest bardzo interesujące i zaczynamy się zastanawiać, skąd ta postać się w ogóle wzięła, jaki jest jej cel, jaki jest jej origin i, i tak dalej. Jest tu dużo akcji. Na pewno tutaj gdzieś znika ten koncept takiego maksymalnego urealnienia tego, ponieważ bardziej się to zbliża do takich opowieści, które są gdzieś tam w głównym nurcie Człowieka Pająka. Aczkolwiek okej, bardzo fajna scena z Punisherem. Uważam, że absolutnie tutaj Hudlin świetnie czuje osobowość Franka i nawet na tych kilku stronach, bo on zaledwie na kilku stronach się pojawił, był w stanie oddać jego osobowość, ale też pokazać też, jaka ta, jaką ta postać ma też, jaki ona ma potencjał, jeżeli chodzi o wątki humorystyczne, nie? Jeżeli chodzi o to, to, te one-linery. One-linery Punishera. I teraz rola w pewnym momencie tutaj Petera sprowadza się do tego, że on zaczyna być pewnego rodzaju mentorem dla tej postaci, która ma te potężne moce. No i tak jak powiedziałem, no niemniej jednak po chwili robi się to dla mnie trochę nudne, bo zaczyna to być przeciągane. Niby tej, tej akcji jest dużo, no ale już załapaliśmy wszystko, nie? Po, po tam jednym numerze czy dwóch, czyli bohater z innego świata, z innymi mocami, nie? Mrugamy okiem do czytelnika, bo tutaj niby ktoś z innego świata się pojawił, wiadomo, że ma włosy w innym kolorze i trochę inaczej wygląda, ale tego okulary zdejmuje, lata, wiadomo. Wiadomo, wiadomo o co chodzi. No i właśnie teraz, nie spoilerując, zupełnie się nie spodziewałem tego, kto to może być, kim on tak naprawdę jest i w jaki sposób Hudlin wy, wybrnie z tego. Uważam, że to, w jaki sposób z tego wybrnął, jest na pewno na piątkę. To znaczy, o ile sama opowieść dla mnie nie jest na piątkę, bo ja bym nie powiedział, że ona jest na piątkę, ona jest na czwórkę. Wszystko poprawnie, mówię, bo to jest kompetentny scenarzysta, ale zakończenie i ujawnienie tego, kim ta postać jest i końcówka tej postaci, bo co jest najważniejsze moim zdaniem, jeśli chodzi o komiks? Superhero, tak jak jeden z naszych kolegów powiedział, też może mieć głos, nie? Najważniejsze, jeżeli ono na końcu zostawia moim zdaniem pewne pole do interpretacji tego, co się w gruncie rzeczy wydarzyło, a co się nie wydarzyło, nie? Czyli i każdy może sobie to zinterpretować na dwa sposoby. I to mi się absolutnie tutaj podobało. Więc tak wygląda nasz Marvel Knights Spider-Man. Na pewno to nie będzie mój ulubiony Spider-Man, ale mimo wszystko bym do tego zachęcił, bo jest to Spider-Man inny, aniżeli ten, który, do którego mnie przynajmniej przyzwyczaiło T M Semic i teraz na przykład Epiki, ale też inny od Straczyńskiego i od innych Spider-Manów, które czytałem. Mimo wszystko pod wieloma względami interesujący. No i też trzeba powiedzieć, że w moim przypadku to niepodobanie mi się, jak wygląda fizjonomia postaci, no to to jest kwestia jakichś indywidualnych preferencji być może, a nie czegoś, aniżeli czegoś, co, co w gruncie rzeczy powinno mieć decydujące znaczenie. To jest tyle, jeżeli chodzi o Człowieka Pająka z Marvel Knights. Ja sobie kupię tom drugi, przy czym tam jest jakaś dziwna sytuacja, bo oni to zaczęli od numeru chyba dwadzieścia trzy, więc została nam jakaś taka luka chyba. Natomiast ja się do tego odniosę, pozwolicie, w kolejnym nagraniu. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć.